Dlaczego nie warto pisać egzaminu ósmoklasisty? Czas to pieniądz, egzaminy to głupota, więc tracisz pieniądze na głupoty. To tylko kilka zbędnych kartek, polecam nimi podetrzeć dupę. To tylko zbędny czas. Wymagają pieniędzy podatników. Starzy zabierają kasę przed egzaminem. Inni mają wolne, a my musimy zapierdalać. Są tyle zadań, że i tak chuja umiesz. Bonus, jak nie pisać egzaminu? Nasraj w gacie i nie myj się przez całe zdalne. Strajkuj kurwa. Fun fact, szkoła zachęca do oszczędzania surowców, więc nie produkujmy egzaminów.